Jeszcze pół minuty.
A kamera nie, jeszcze nie jechała. Od kiedy kamera idzie i sygnał?
Już idzie. Witam bardzo serdecznie wszystkich radnych na 13. sesji Rady Miejskiej. Informuję, że zgodnie z artykułem 11b ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym sesja Rady Miejskiej w Sianowie jest nagrywana, transmitowana i udostępniana na stronie internetowej. W związku z powyższym wizerunek osób przebywających i zabierających głos podczas obrad sesji jest utrwalany i przetwarzany elektronicznie. Porządek obrad radni dostali. Przystępujemy do stwierdzenia kworum. Proszę o naciśnięcie przycisku OK. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 13 radnych. Witam bardzo serdecznie burmistrza gminy i miasta Sianów Macieja Berlickiego, zastępcę burmistrza Marcina Posmyka, panią skarbnik gminy i miasta Sianów Annę Kosecką, sekretarza gminy i miasta Sianów Henryka Lubockiego. Porządek obrad przedstawia się w następujący sposób. Podjęcie uchwał. Uchwała pierwsza w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Sianów na lata 2019-2026 i druga uchwała w sprawie udzielenia powiatowi koszalińskiemu pomocy finansowej na realizację zadania inwestycyjnego pod nazwą Przebudowa dróg powiatowych nr 3543Z na odcinku z ulicy Dworcowej w Sianowie oraz nr 3504Z w mieście Skibno, w miejscowości Skibno.
Czy są jakieś pytania do porządku obrad? W związku z tym przystępujemy do głosowania porządku obrad. Kto z Państwa radnych jest za, proszę podniesienia ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Stwierdzam, że porządek obrad został przez Wysoką Radę zatwierdzony. Pan burmistrz chciałby zabrać głos.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, z tym mikrofonem na siedząco łatwiej, przepraszam, ale wygodniej troszeczkę. Dwie uchwały i pośpiech, za co dziękuję Wam, że poświęciliście dzisiaj troszeczkę czasu i przyjechaliście na tą sesję tak nagle zwoływaną. Ale też wnioski dotyczące dofinansowania dróg były bardzo długo w zawieszeniu. One były rozpatrzone, nie wiem, w maju, czerwcu myślę i wisiały przez ponad 2 miesiące bez decyzji. A skoro jest już decyzja, to wspólnie tutaj, szczególnie z panem wicestarostą, z panem Tomkiem Tesmerem, ale generalnie z powiatem, ustaliliśmy, że jak najszybciej zwołamy wspólną sesję, wspólną, oddzielne, ale w tym samym temacie sesję. Powiat miał sesję w zeszłym tygodniu i w poniedziałek ogłosił już przetarg z zastrzeżeniem, że może się wycofać z realizacji ulicy Dworcowej w sytuacji, gdybyśmy my nie podjęli uchwały o współfinansowaniu oraz o podpisaniu porozumienia. No też muszą się zabezpieczać, formalnych dokumentów jeszcze nie mamy. Oczywiście od długiego czasu Państwo wiecie, że wniosek był złożony, że dokumentacja była zrobiona, że potencjalne dofinansowanie wisiało w powietrzu. Oczywiście to dofinansowanie jest. Całość inwestycji to ponad 2 miliony, około 4 miliony, dobrze, dokładnie, 4 miliony 600 niecałe. Z tego drobna kwota to jest koszt niekwalifikowany i każdy z samorządów powinien przeznaczyć na to zadanie około 1 270 000 złotych, przynajmniej my tyle, o tak. Z tym, że wprowadzamy do WPF-u 1 300 000, żeby mieć kwotę okrągłą, być może, jak to zwykle bywa przy takich inwestycjach, coś się tam jeszcze wydarzy. Oczywiście powiat będzie prowadził tę inwestycję, więc to oni muszą zabezpieczyć ewentualnie parę, troszeczkę środków więcej, gdyby nadzwyczajne rzeczy się działy. Stąd, skoro powiat ogłosił już przetarg, prośba o tą sesję i prośba, żeby Państwo zaakceptowali zmianę wieloletniej prognozy finansowej. Ten wydatek to będzie wydatek w 2020 roku cały. Cała inwestycja, o czym pewnie Państwo wiecie, bo wielokrotnie o niej rozmawialiśmy, to jest przebudowa ulicy Dworcowej w znacznej części albo w całości ze ścieżką rowerową, która albo będzie odrębna, albo będzie w jednym pasie z chodnikiem, o tak, po jednej stronie, tam gdzie jest wąsko, tam będzie szerszy chodnik z ścieżką rowerową i chodnikiem, tam gdzie jest już szerzej, będzie to rozdzielone. W dalszej części ulicy Dworcowej, czyli mniej więcej od wyjazdu ze szkoły podstawowej albo trochę dalej, tutaj w tych okolicach, chodnik pojawi się też po lewej stronie. W Skibnie natomiast będzie remontowana cała nawierzchnia, tam ścieżki rowerowe są w bardzo dobrym stanie, poza tą jedną do wiaduktu, ona oczywiście będzie też wyremontowana, więc no jest to jedna z ostatnich takich dróg. Ja wiem, że zaraz pojawią się informacje, że jeszcze kilka jest, oczywiście wiem o tym.
Natomiast jedna z ostatnich dróg, która tak długo nie była remontowana i która potrzebuje takiego dużego zakresu. Ja cieszę się, że nie my, a powiat będzie mógł realizować tę inwestycję, więc nie będziemy jak zazwyczaj brali na siebie inwestycji powiatowej. Powiatowy Zarząd Dróg będzie ją realizował. Druga z uchwał to uchwała o zgodzie na podpisaniu, udzielenie pomocy finansowej przy zadaniu, no i w ślad za tym podpiszemy porozumienie, bo my przekazujemy te środki powiatowi. To wszystko, jeżeli mogę poprosić o podjęcie uchwał, byłoby super.
Dziękuję bardzo. Pan Andrzej Danielewicz, proszę bardzo.
Jeśli ta droga na Dworcowej będzie całkowicie przebudowana i to wyłącznie z chodnikami, czy jeszcze z oświetleniem i czy ta droga dojazdowa do szkoły też będzie brana pod uwagę, żeby tam porządny wjazd zrobić, bo byłoby można przy okazji to wykorzystać.
Sam dojazd do szkoły nie będzie robiony, tylko w ramach chodników, to co jest samym zjazdem. Ta droga z Płytią to jest droga gminna, nie powiatowa. Nawet gdybyśmy bardzo chcieli, to nie można byłoby, bo to jest...
Nie uda się ukręcić?
Nie da się ukręcić.
No może.
To jest droga powiatowa i wniosek składa Powiatowy Zarząd Dróg, to jest pierwsze. Będą dwie zatoki z jednej i z drugiej strony, to jest drugie. Co do oświetlenia drogowego, no niestety kiedyś podjęto w gminie decyzję, że oświetlenie drogowe to energooświetlenie. Jakby nie wchodzimy w inwestycje, bo z około chyba 50 lamp z ponad z prawie 1400 są nasze i z nimi mamy tylko kłopot. Wszystkie inne są energii oświetlenie, taka kiedyś była decyzja, więc jakiekolwiek remonty i tak dalej oświetlenia drogowego to energooświetlenie, nie wchodzimy tutaj w to.
Tylko po prostu droga i nic więcej.
No cała infrastruktura, która jest deszczówka, tam też jest kanalizacja deszczowa, z odwodnieniem jest robiona.
Zatoczki będą, tak jak burmistrz mówi.
Więc chodniki, droga i odwodnienie.
Dziękuję bardzo. Ktoś jeszcze z Państwa chce zabrać głos? Tak, pan Marcin.
Ja mam pytanie, panie burmistrzu, a co w kwestii, gdy po przetargu okaże się, że koszt inwestycji, na przykład najniższa oferta to jest, nie wiem, 7 milionów złotych. Co jeżeli chodzi wtedy o sfinansowanie tej inwestycji i nasz udział jako gminy?
Nie wiem, będziemy się zastanawiać. Na pewno nie zwiększy się dofinansowanie i tak jak przy wielu zadaniach będzie chyba powiat i gmina będziemy podchodzić racjonalnie. Zobaczymy. Najpierw rozstrzygnijmy przetarg, później jeżeli będzie wyższa kwota, to spotkamy się i będziemy się zastanawiać, powiat i my. Pamiętajcie Państwo, że gdy bardzo drastycznie wzrosły koszty w Siecieminie, to w tamtej wersji zrezygnowaliśmy z inwestycji. Natomiast tu nie da się jej ograniczyć w taki sposób, jak tam można było, bo dla mnie, choć pewnie niektórym się to nie podoba, po jakby zawężenie drogi na odcinku poza wioską, poza terenem zabudowanym nie jest problemem.
Natomiast tutaj nie można nic zrobić. Tutaj ta droga ma być tak zrealizowana i koniec, więc poczekajmy, zobaczymy. Natomiast mogę tylko powiedzieć, tu pan sekretarz potwierdzi, bo akurat w ostatnim etapie wspólnie ustaliliśmy, pani projektant kosztorysowała to z cenami takimi troszeczkę z górką. Podstawowe kosztorysy miały być niższe, ale bojąc się, że ceny idą w górę, mamy kosztorys wyższy. Jak to będzie się odnosiło do rzeczywistości, nie wiem.
Dziękuję bardzo. Jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. W związku z tym przystępujemy do następnego punktu porządku obrad. Głosowanie projektów uchwał. Przystępujemy do głosowania projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Sianów na lata 2019-2026. Kto z Państwa jest za, przeciw lub się wstrzymał, proszę o naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Przepraszam, jeszcze trwa głosowanie. Dziękuję. Kto jest za? Jest 13 radnych. Przeciw? Nie widzę. Wstrzymujących się? Nie widzę. Stwierdzam, że projekt uchwały został przez Wysoką Radę przyjęty jednogłośnie. Przystępujemy do głosowania projektu uchwały w sprawie udzielenia powiatowi koszalińskiemu pomocy finansowej na realizację zadania inwestycyjnego pod nazwą Przebudowa dróg powiatowych nr 3543Z na odcinku ulicy Dworcowej w Sianowie oraz nr 3504Z w miejscowości Skibne. Kto z Państwa radnych jest za, przeciw lub się wstrzymał, proszę naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że projekt przez Wysoką Radę został przyjęty jednogłośnie. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam 13. sesję Rady Miejskiej w Sianowie. Dziękuję bardzo Państwu za przybycie.
Tak, do boju. Dlatego wszyscy jesteśmy. Budował.